Chociaż w świecie One Punch Mana Saitama odpowiada za większość najważniejszych wyczynów w historii, zarówno Stowarzyszenia Bohaterów, ale także samego świata przedstawionego, to wciąż wielokrotnie pozostaje niedoceniony, a nawet kojarzony jest jako oszust. I chociaż jest to głównie element humorystyczny lub też narracyjny, to jednak z czasem pozycja tego najsilniejszego bohatera stale się umacnia wraz z nowymi pokonanymi potworami i akceptacją wśród bohaterów z najwyższą rangą S. Jednak nawet wtedy największe osiągnięcia Saitamy znane są jedynie przez garstkę, bo w innym wypadku jego ranga by już dawno poszybowała. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z dalszych tomów mangi. Jednak wracając do tematu, Stowarzyszenie Bohaterów przeszło wiele zmian na przestrzeni całej serii, bo w końcu powstało nagle i dość przypadkowo, po tym jak Saitama uratował wnuka multimilionera przed tajemniczą istotą wyglądem przypominającą kraba. I chociaż praktycznie nikt nie jest świadomy, że za to wydarzenie odpowiadał łysy bohater, to właśnie ten czyn sprawił, że stowarzyszenie mogło powstać oraz zyskało potrzebne fundusze do walki z potworami, czy wreszcie powoli rosnące poparcie społeczeństwa. Wraz z rozwojem bohaterstwa utworzono klasę S, składającą się z bohaterów, którzy byli w stanie mierzyć się z tajemniczymi istotami poza klasyfikacją i siłą pozostałych najsilniejszych obrońców ludzkości. Pośrednio wpłynęło to też na zmianę sposobu klasyfikacji potworów pod względem ich zagrożenia, stwarzanego dla cywilów i miast, zamiast porównywania ich siły do bohaterów z danej rangi. Chociaż z czasem poparcie dla stowarzyszenia nieco podupadło, to jednak to stale się rozwijało, a jego siedziba była najbardziej wytrzymałym budynkiem, który przetrwał przeprowadzony atak ze statku Lorda Borosa, podczas gdy reszta miasta A przypominała ruinę. Wreszcie po tym, jak Saitama pokonał najsilniejszego najeźdźcę z kosmosu, siedziba stowarzyszenia wykorzystała statek kosmitów jako materiał i przebudowała bazę na nowo jako jeszcze silniejszą w miejscu zdewastowanego miasta. I chociaż bohaterowie oraz samo stowarzyszenie stale się rozwijało, tak ranga Saitamy mimo jego zasług praktycznie nie rosła, a on długo znajdował się w klasie B, ostatecznie osiągając siódmą pozycję w tej drugiej najniższej randze. Najpewniej też gdyby Saitama uzyskał lepszy wynik testu teoretycznego, jego awans przebiegałby znacznie szybciej. W każdym razie dopiero po tym, jak Saitama cofnął się w czasie i odwrócił bieg wydarzeń, zyskał szansę na kolejny awans i udowodnienie swojej siły przed Stowarzyszeniem Bohaterów, ale wszystko po kolei. Po tym jak Saitama oswaja Rovera, a Genos obawia się kosztów utrzymania potwora, który wcześniej przed zmniejszeniem oceniany był jako bestia zdolna zagrozić wielu miastom, zresztą podobnie jak czarna samoreplikująca się istota, która po tym jak Genos udał się do siedziby bohaterów, ostrożnie podeszła w kierunku Saitamy, wierząc, że z nikim nie będzie bezpieczniej niż z łysym mężczyzną. Tym bardziej, że tajemnicza istota była świadkiem, jak mężczyzna przygarnia innego potwora, traktując go jak psa, którego określił najlepszym przyjacielem człowieka. Widząc samoreplikującą się istotę, Saitama jest mniej przychylny i krzyczy, by ta za nim nie podążała, ponieważ ma już na głowie psa i nie ma czasu na jakąś dziwną małpę. Wreszcie podejście łysego mężczyzny zmienia się, kiedy tajemnicza istota zaczyna mówić i proponuje, że pomoże mu w obowiązkach, a także, że będzie zajmować się rowerem.
Wówczas potwór nazywany przez Saitamę małpą rozmyśla nad tym, że dopóki jego komórki się nie zregenerują, będzie udawać niegroźną małpę, za którą łysy mężczyzna go bierze. Natomiast w tym samym czasie w Stowarzyszeniu Bohaterów trwała prezentacja kompleksu mieszkalnego, najpewniej dla ważnych inwestorów. A ponieważ cały kompleks miał pomieścić kilka tysięcy gospodarstw domowych, chciano sprzedać kwatery również jako luksusowe nieruchomości, żeby zwiększyć swoje finanse, ale także z powodu, że było ich po prostu zbyt wiele jak na potrzeby bohaterów. Z tego powodu cały kompleks reklamowany był jako masywny schron, natomiast zgromadzeni tam bohaterowie rozmawiają między sobą i opowiadają, że ponieważ obecnie nawet potwory poziomu demona pojawiają się częściej niż raz w miesiącu, to taki schron stanie się bardzo atrakcyjny dla wielu ludzi, którzy będą chcieli zadbać o własne bezpieczeństwo w tak burzliwych czasach. Następnie prowadzący cały pokaz mówi, że ponieważ w kompleksie tym mogą mieszkać wyłącznie bohaterowie klasy A oraz wyżej, to wszyscy mieszkańcy mogą czuć się bezpiecznie i nie muszą się obawiać ataku potworów, ponieważ za ich obronę odpowiadać będą najbardziej elitarni bohaterowie. Jednak zgromadzeni są zaniepokojeni z powodu ostatnich wydarzeń, dementując słowa prowadzącego, że ponieważ bohaterowie są tylko ludźmi, to nie są w stanie zagwarantować im absolutnego bezpieczeństwa. Po tych słowach Stowarzyszenie Bohaterów decyduje się pokazać inwestorom swoją prototypową i najsilniejszą broń, jaką był system obrony przed katastrofami zaprojektowany przez bohatera klasy S, Metal Knighta, będącego autorytetem, jeśli chodzi o technologię oraz rozwój wojska. Wreszcie opisane zostają możliwości systemu opartego na zaawansowanych robotach i sztucznej inteligencji, która wykryje poziom zagrożenia, a także odpowiednio przypisze poziom systemu ochrony, który pozostawać będzie w pełnej gotowości przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. A prowadzący dodaje jeszcze, że omawiany system bezpieczeństwa według słów Metal Knighta ma większą skuteczność niż wszyscy bohaterowie klasy A razem wzięci. Zaś niedługo po tym, gdy bohaterowie klasy A byli zszokowani to słysząc, w całej bazie rozlega się dźwięk alarmu, który wykrył niebezpieczeństwo. Znajdujący się przed bramą siedziby Saitama błędnie myśli, że powodem alarmu jest jego wiadro, w którym znajdowały się metalowe rzeczy jak patelnia czy druciane wieszaki, a po tym jak system mówi, że aktywowany został system obronny poziomu pierwszego, łysy mężczyzna zastanawia się, czy niczego przypadkiem nie nacisnął. Zaś przed nim otwiera się masywna brama, a chwilę później wychodzi wielokrotnie większy od człowieka robot, który momentalnie przypuszcza atak na intruzów. Saitama przekłada trzymaną przez siebie łopatkę ogrodową do wiadra i jednym zamaszystym ruchem pozbawia metalową maszynę ramienia, a następnym atakiem całkowicie go miażdży, zmieniając zaawansowaną technologię w kupkę rozrzuconych części. System obronny momentalnie reaguje i zmienia ustawienia bezpieczeństwa na czwarty poziom, tym samym wysyłając jeszcze więcej zaawansowanych robotów, które zostają naprawione, znaczy zmiażdżone przez Saitamę zupełnie jak poprzednie. Wówczas członkowie stowarzyszenia śledzący monitoring budzą się, słysząc alarm, ale jedyne co widzą na śledzonych kamerach to jedynie dym, który zasłaniał widoczność na każdym z ekranów i możliwym było stwierdzenie jedynie, że atak potworów ma miejsce w pobliżu bramy dziewiątej.
Natomiast ta awaryjna sytuacja sprawia, że pozostali bohaterowie zostają zmobilizowani do podjęcia dalszych działań, chociaż te były opóźnione ze względu na rozmiar całego kompleksu, w którym dosłownie można się było zgubić. Wreszcie, gdy Saitama przechodzi przez bramę, przy której doszło do całego zamieszania, łysy mężczyzna zostaje zapytany, co tutaj się wydarzyło. A gdy bohater chciał powiedzieć, co tak naprawdę zaszło, usłyszał tylko krzyki z oddali, że każdy z robotów obronnych kosztował aż dziewięć miliardów, co sprawiło, że Saitama był przerażony i zlany potem. Dlatego odpowiedział jedynie, że nie jest do końca pewny, a roboty po prostu eksplodowały. Zaś to sprawia, że łysy mężczyzna dostaje kolejne pytania od ochrony, która oczekuje szczegółowych wyjaśnień od świadka. Całe zamieszanie przerywa przybycie uznawanego za najsilniejszego człowieka, czyli Kinga, który potwierdza słowa Saitamy, a wtedy członkowie ochrony są zaskoczeni, ponieważ nie spodziewano się przybycia tak ważnej osobistości, którą spotkać mogli tylko nieliczni. A kiedy pada pytanie o powód wizyty Kinga, Saitama po prostu ignoruje pozostałych i mówi w stronę swojego przyjaciela, że przyniósł mu rzeczy, które wcześniej pożyczył, ale niestety te zostały zniszczone. Wówczas uznawany za najsilniejszego człowieka odparł tylko, że nic wielkiego się nie stało i po krótkiej pogawędce Saitama po prostu się pożegnał, mówiąc, że już czas, żeby wrócił do domu, aby nakarmić swoją złotą rybkę. W tym czasie samoreplikująca się istota jest zaniepokojona, ponieważ orientuje się, że znajdują się w siedzibie bohaterów. Natomiast inny bohater klasy A jest zdziwiony, że ktoś, kto w jego oczach jest zupełnym nowicjuszem, prowadził poważną rozmowę z jednym z najsilniejszych bohaterów S-klasy, zastanawiając się, kim do cholery był ten łysy mężczyzna. Wreszcie okazuje się, że Saitama po jakimś czasie awansował i od teraz zajmuje trzydzieste dziewiąte miejsce wśród klasy A, tym samym zyskując prawo do mieszkania w kwaterze Stowarzyszenia Bohaterów. A także prawdopodobnie odsunął zmiany w rankingu spowodowane przez zaawansowane roboty, które od teraz mogą wydawać się niezwykle zawodne, a także naraził stowarzyszenie na poważne szkody finansowe, prawdopodobnie zniechęcając także inwestorów. Niestety powód awansu łysego bohatera poznamy dopiero w następnym rozdziale, a także wielce prawdopodobne jest, że dowiemy się także, czy udało się odzyskać obraz z kamer, przez co Saitama popadłby w wielkie długi. Chociaż podejrzewam, że wtedy jego pozycja osiągnęłaby co najmniej klasę S. Na koniec chciałbym was już tylko zapytać, czy chcielibyście zobaczyć na tym kanale więcej odcinków z serii Boku no Hero Academia. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.